Witam gorąco w kolejnych naszych codziennych rozważaniach. Dzisiaj sięgamy do księgi Micheasza i przeczytamy na początek drugi rozdział tej księgi. Nie jest to długi tekst. Wsłuchajmy się w treść tego, co zapisał kiedyś prorok Micheasz. Biada tym, którzy leżąc na swoich łożach, obmyślają zbrodnię i knują zło, a gdy świta poranek, popełniają je, gdyż jest to w ich mocy. Gdy pożądają pól, grabią je, a gdy domów, zabierają je. Gnębią męża i jego dom, właściciela i jego dziedzictwo. Dlatego tak mówi Pan: oto ja obmyślam dla tego rodu klęskę, z której nie będziecie mogli wyciągnąć szyi, ani się z niej podnieść, gdyż będzie to czas zły. W owym dniu zanucą o was pieśń szyderczą i odezwie się skarga tej treści: jesteśmy doszczętnie zniszczeni. Posiadłość mojego ludu jest pomierzona, nikt mu jej nie odda. Nasze pola podzielono między tych, którzy nas wzięli do niewoli. I nie będzie nikogo, kto by wam przydzielił cząstkę i rzucił los w zgromadzeniu Pana. Nie kraczcie złowieszczo, tak mówią. Czegoś takiego nie powinno się przepowiadać. Nie spotka nas taka hańba. Czy dom Jakuba jest przeklęty? Czy duch Pana jest ukrócony? Czy takie miałyby być jego dzieła? Czy jego słowa nie są życzliwe dla tego, kto postępuje w sposób prawy? Lecz to wy postępujecie jako nieprzyjaciele mojego ludu. Niewinnego pozbawiacie odzienia, płaszcz ściągacie z tych, którzy niczego złego nie przeczuwają, jak ci, którzy wracają z wojny. Żony mojego ludu wypędzicie z miłych ich domów, ich niemowlętom zabieracie na zawsze moją chwałę. Wstańcie i odejdźcie. Tu nie wasze miejsce na pobyt. Z powodu nieczystości jest ono zgubione, a zguba ta jest nieodwracalna. Gdyby ktoś przyszedł i w duchu kłamstwa i fałszu mówił: będę wam prorokował o winie i o trunku, to byłby kaznodzieja dla tego ludu.
Na pewno zbiorę całego Jakuba, na pewno zgromadzę resztkę Izraela, skupię go jak owce w ogrodzeniu, jak trzodę na wygonie. I będzie to gwarny tłum ludzi. Przed nimi pójdzie ten, który będzie łamał szyki. Przełamie opór na przedzie. Przejdą przez bramę i wyjdą. Przed nimi będzie kroczył ich król, a Pan będzie na ich czele. Alleluja, przyjaciele, co za wspaniały biblijny przekaz. Tak, jest tutaj dużo twardych słów, ale pod czyim adresem? Kochani, to nie jest pod adresem tych, którzy powierzyli siebie Bogu. Bo przecież ludzie, którzy żyją dla Boga, nie kłamią, nie kradną, nie oszukują. To nie są ludzie, którzy dążą do zniszczenia kogokolwiek. To nie są ludzie, którzy chcą pozbawić kogokolwiek czyjejś własności. I możemy oczywiście sięgnąć jeszcze po wiele innych przykładów tego, co ludzie uważający się za lud Boży czynili, o zgrozo, swoim własnym współplemieńcom. Ale Bóg mówi: koniec. Koniec. Ostateczny koniec. Co z tego, że ten lud został przeklęty, lud został oszczędzony, przepraszam, ostrzeżony. Jaka była reakcja tych ludzi? O, nie powinno się czegoś takiego przepowiadać. Nie kraczcie tak. Nie spotka nas taka hańba, przecież jesteśmy domem Jakuba. Czy duch Pana nie jest z nami? Czy właśnie takich rzeczy Bóg chce dokonywać ze swoim ludem? Czy Jego słowo nie jest życzliwe dla Jego ludu? Powiem wam, kochani, że to odnosi się oczywiście do tamtych ludzi, ale jest wielu takich, którzy robią dokładnie tak samo dzisiaj. I powiem wam, że to, co mówią tacy ludzie, jest wyjątkową bezczelnością. Przecież jeśli nie żyjesz tak, jak oczekuje tego Bóg, jeśli nie postępujesz tak, jak oczekuje tego Bóg, no to przepraszam bardzo, ale, ale czego oczekujesz? Czego oczekujesz?
Że Bóg będzie ci błogosławił, że Bóg będzie z tobą, że Bóg będzie cię wspierał, a niby jaki Bóg ma w tym interes, żeby tak robić? Przecież ty żyjesz w sposób, który tak naprawdę stawia Boga w złym świetle. Ludzie patrząc na ciebie mówią, no patrzcie, ten człowiek mówi, że żyje z Bogiem, a zobaczcie, co ten człowiek wyprawia. Zobaczcie, czy tak rzeczywiście Bóg naucza? Czy Bóg nakazuje takie życie? Boży lud nie jest powodem zamieszania w jakiejkolwiek etyce i moralności. Boży lud stoi na straży etyki, na straży moralności. Musimy o tym pamiętać. Bezwzględnie i bezdyskusyjnie. Bóg trochę przewrotnie mówi, o, dla takich ludzi jak wy, to byłby taki dobry kaznodzieja, który by tak przyszedł do was i tak wam prorokował o winie i o trunku. Co to znaczy? Że to byłby taki kaznodzieja, który by wam mówił, bawcie się, radujcie się, popijajcie sobie swoje winko, cieszcie się życiem, nie przejmujcie się, nic złego na was nie przyjdzie, bo nic złego na was przyjść nie może. O, taki kaznodzieja byłby dobrym kaznodzieją. Paweł zresztą dokładnie o tym samym pisał w listach do Tymoteusza, kiedy mówił, że przyjdzie czas, kiedy ludzie nie, nie zdzierżą słuchania prawdy. Nie, nie będą chcieli słychać, słyszeć prawdy. Będą chcieli słyszeć właśnie takich kaznodziejów, którzy przyjdą i będą i opowiadali same słodkości, takie landrynki będą rzucali pomiędzy ludzi. I ci, którzy na co dzień żyją byle jak, będą się cieszyć, radować, będą mówić, jaki Bóg jest wspaniały, jak Bóg nas kocha. Ale, ale Bóg mówi tak. I to jest, kochani, kochani, poselstwo do nas, do tych, którzy ufają Bogu, wierzą Bogu, należą do Boga. I to poselstwo brzmi tak. Na pewno zbiorę całego Jakuba i na pewno zgromadzę resztkę Izraela. Przyjacielu, przyjaciółko, jeśli służycie Bogu, Bóg o każdym z nas pamięta. Nie będzie takiej sytuacji, że ktoś gdzieś zostanie przez Boga zapomniany, jeśli do Boga należy. Bóg mówi, na pewno was zgromadzę. Na pewno każdego z was zgromadzę. Skupię was jak owce w ogrodzeniu, jak trzodę na wygonie i będzie to gwarny tłum ludzi. Kiedy Bóg mówi o tym, że zgromadzi resztkę, to wszystkim nam się wydaje, że to będzie po prostu Jakaś grupka ludzi. Nieprawda. Bóg zgromadzi resztkę Jakuba, resztkę Izraela, ale kiedy ich zgromadzi wspólnie, to to będzie gwarny tłum ludzi. To będzie najwspanialsze nabożeństwo, jakie kiedykolwiek odbędzie się na tym świecie. Ludzie będą opowiadali świadectwa, świadectwa i jeszcze, jeszcze raz świadectwa o tym, jak Bóg w cudowny sposób dotykał ich życia, jak Bóg ich ratował ze wszystkiego, co działo się w ich życiu. To będzie jedna wielka pieśń uwielbienia, dziękczynienia Bogu. To będzie jedna wielka pieśń chwały, kiedy wszyscy będą mówili jednym głosem: prawdziwie Bóg jest wielki, prawdziwie Jezus Chrystus jest wspaniały, prawdziwie Jego Kościół nigdy się nie poddał, nigdy nie poniósł klęski, nigdy nie przegrał. Prawdziwie On żyje. I dzisiaj możemy to oglądać, jak jest wspaniały i jak jest wielki. Przed tym tłumem pójdzie ten, który będzie łamał szyki. Tak, świat nie zniesie tego odrodzenia Kościoła. Świat nie zniesie tego świadectwa, ale tym razem spotka się z Mesjaszem. Tym razem spotka się z tym, który jest Panem wszystkiego. I nikt nie tknie tych, którzy należą do Chrystusa. Pójdzie przed nami Chrystus i przełamie wszelki opór. Wszelki opór. Wyjdziemy i pójdziemy tam, gdzie On nas zaprowadzi. On będzie przed nami kroczył, On będzie naszym królem i On będzie na czele. Biblia mówi o niesamowitych rzeczach, fantastycznych rzeczach. Biblia mówi, że Boży lud czeka chwała, nie pognębienie, ale chwała. Dlatego w tym trudnym czasie, w którym wszyscy jesteśmy, podnieśmy do góry głowy, wzmocnijmy swoje kolana, podnieśmy do góry nasze ręce, uwielbiajmy naszego Boga. Nieważne, czy jesteś w domu, czy w pracy. Nieważne, czy pracujesz teraz w służbie zdrowia, czy jesteś tym, który sprzedaje w sklepie, czy jesteś kierowcą autobusu, czy jesteś człowiekiem, który pracuje i zawiaduje energetyką. Ludzie kochani, w każdym miejscu możemy Bogu oddawać chwałę i cześć. I w każdym miejscu możemy dawać świadectwo naszej przynależności do Chrystusa. Bóg jest wielki i On nie zapomni o tobie. Nie daj sobie wmówić, że twój Pan Zapomniał o tobie. To diabeł cię okłamuje, to świat cię okłamuje. To nawet ci, którzy lubią się bawić, a podają się za wierzących, też cię okłamują. Nie, Bóg nigdy cię nie opuści. Bóg nigdy cię nie zostawi. Bóg zawsze będzie z tobą. Nieważne w jakiej dzisiejszej sytuacji. Zacznij się modlić, jeżeli gdzieś we wnętrzu swoim myślisz, że jesteś sam, sama, że wszyscy cię opuścili, zacznij się modlić. Zrób krok wiary, a Bóg uczyni cud w twoim życiu. Tak, objawi się w twoim życiu cud. Może nawet sam anioł przyjdzie do twojego domu, aby ci dotrzymać towarzystwa. A dlaczego nie? Przecież to się zdarza. To się zdarzało i to się będzie zdarzać. My w wierze przychodzimy przed Boże oblicze i dziękujemy naszemu Bogu nieustannie za to, co dla nas zrobił, robi i będzie robił. To nie świat będzie zwycięzcą, to nie diabeł będzie zwycięzcą. To Jezus Chrystus jest zwycięzcą. To w Jezusie Chrystusie jest cała nasza chwała, cała nasza nadzieja, cała nasza miłość, całe nasze dziękczynienie, bo do Niego należymy, w Nim żyjemy, z Nim jesteśmy. Oto nasz Bóg kroczy na czele, a my jesteśmy pod Jego całkowitą ochroną. Amen.